Kobieta to cudowna istota.
Ma tyle siły, że zadziwia mężczyzn.
Potrafi doskonale rozumować, negocjować i działać w każdej sytuacji.
Ma w sobie miłość, wewnętrzną mądrość i dużo talentów.
Jej miłość jest bezwarunkowa. Jej czuły dotyk potrafi uleczyć wszystko.
Uśmiecha się, gdy chce krzyczeć. Śpiewa, gdy ma ochotę płakać. Płacze, gdy jest szczęśliwa. I śmieje się, gdy się boi.
Walczy o to, w co wierzy.
Jest silna, potrafi radzić sobie z problemami, wiele znieść i wszystko pokonać.
Niestety nie jest idealna. Ma jedną wadę. Często zapomina, ile jest warta.
Dlatego nie zapominaj, jesteś piękna.
Mądra.
Silna.
Dzielna.
Odważna.
Wyjątkowa.
Masz być z siebie dumna.
Pamiętaj, że słońce może świecić w naszym życiu nawet wtedy, kiedy na zewnątrz szaleje sztorm.
W życiu nie chodzi bowiem o czekanie, aż burza minie.
Chodzi o to, aby nauczyć się tańczyć w deszczu.
A jaka jest najlepsza pogoda?
To ty decydujesz, czy świeci słońce, czy pada deszcz.
Nigdy nie trać pogody ducha.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.